Cześć wszystkim, przede mną mam OPPO F27 i pozwólcie, że pokażę Wam, jak zmienić tapetę na tym urządzeniu. Zacznijmy teraz najpierw od znalezienia i otwarcia ustawień. Pozwólcie, że szybko dodam je również do ekranu głównego, a tutaj musimy znaleźć tapety i style. Teraz dotknijmy tej sekcji tapet, a tutaj mamy wstępnie zainstalowane opcje, z których możemy wybrać klasyczne opcje, opcje na żywo, które są animowane oraz więcej albumów, z których możemy wybierać. Mamy też sekcję z ostatnimi zdjęciami oraz album z waszymi własnymi zdjęciami, a także możemy dotknąć opcji więcej tapet i możemy znaleźć kilka dostępnych i różnorodnych opcji online do zastosowania. Nie mamy zbyt wielu rzeczy, które możemy wykorzystać w praktyce w różnych sytuacjach, których można wybierać. Albo właściwie mamy. Jak widać, musicie wejść do albumu, aby móc znaleźć więcej ładnych rzeczy do wyboru. Wybór jest naprawdę szeroki i różnorodny, co pozwala na znalezienie czegoś dla każdego. W albumie znajdziecie wiele interesujących rzeczy, więc wystarczy po prostu dotknąć konkretnej opcji, aby sprawdzić podgląd. Więc na przykład ta, a jeśli Ci się podoba, po prostu dotknij. Oczywiście, musisz naprawdę mieć połączenie z internetem i naprawdę potrzebujesz konta. Więc pozwólcie, że naprawdę szybko przejdę do wstępnie zainstalowanych opcji i wybiorę coś z tych, na przykład te. Dotknij tego. Dotknij ustaw. Wybierz ustawienie na blokada, główny. Oba lub tapety. Wybiorę obie opcje, więc pozwólcie, że dotknę tego i kliknę. Zastosuj w prawym górnym rogu. Jak widać, tutaj macie pewnego rodzaju personalizację i tak dalej. Możemy również zastosować kolory tapet systemu, więc zasadniczo Twoje urządzenie po prostu weźmie 4 różne kolory z tapety i zastosuje je, aby stworzyć kompozycję, więc po prostu dotknij kolorów tapet tutaj. To są ustawienia wstępne, albo możemy dotknąć opcji niestandardowe. Dobrze, więc tutaj możemy ręcznie wybrać kolory, które chcemy użyć dla naszego menu i potwierdzić to przyciskiem OK. I jak widać, Twoje urządzenie zastosuje to w systemie i w końcu po powrocie na stronę główną możesz zobaczyć, że tapeta została pomyślnie zastosowana. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Proszę, kliknij przycisk, subskrybuj i zostaw łapkę w górę.